Witam Was. Na początek powiem Wam, że coraz bardziej zawodzę się na lokalnych mechanikach. W przeciągu dwóch tygodni, może nawet krócej, jest to już drugi przypadek, gdzie wydali złą diagnozę. Akurat ten akumulator został kupiony u mnie z dwa miesiące temu. Pojazd nie odpalał u klienta, więc klient zaprowadził go do mechanika. Mechanik, jak stwierdził, ładował akumulator przez dwanaście godzin, całą noc i stwierdzi-, mechanik stwierdził, że akumulator ma wadę techniczną. Teraz y, pokażę Wam y, parametry, tutaj wydrukowałem z testera, jak to wygląda. Y, pierwszy to jest, jak akumulator do mnie trafił. Ja go już praktycznie ładowałem dziesięć minut, rozłączyłem i, i sprawdziłem parametry, tak? Czyli napięcie jedenaście dziewięćdziesiąt dwa, prąd nominalny czterysta pięćdziesiąt, realnie siedemdziesiąt sześć, bardzo duży opór wewnętrzny, trzydzieści osiem milioma, tak? Tak wygląda stan techniczny. Drugi wydruk to jest po trzech godzinach ładowania ładowarką. Zaraz pokażę taką zwykłą ładowarką. Magneti Marelli. Zobaczmy, po trzech godzinach ładowania i odstaniu, załóżmy tam e, iluś tam godzin, bo to było, bo zakończyłem ładowanie w dzień, e, na drugi dzień e, wynik sprawdzałem i widzimy, tak, już, że e, prąd trzysta siedemdziesiąt trzy, bardzo się obniżył y, opór wewnętrzny do siedem siedemdziesiąt osiem. Y, Kolejny wydruk to jest wydruk y, po ładowaniu około jedenastu godzin, tak? Tutaj, y, rezystan-, y, czyli tak, rezystancja wewnętrzna prawie dobrze już, sześć sześćdziesiąt cztery. No i prąd rozruchowy tak jak powinien być. Akumulator praktycznie nadaje się do wydania, ale ten akumulator był ładowany, jak pokazałem Wam, na razie taką ładowarką. Teraz przejdę pod prostownik S T trzysta pięć M i dokończę prawidłowe ładowanie. Jak tu jeszcze widzę, to oczko jest koloru czarnego, więc będziemy jeszcze ładować. A najważniejsze teraz, nie sprawdzałem, ale teraz sprawdzimy, jak się akumulator zachowa pod obciążeniem. Mamy. No i wciskamy.
dziesięć, trzydzieści dwa idzie do góry. Czyli tutaj wszystko jest w porządku, tak? Stan, można powiedzieć, idealny. Reakcja właściwa, tak reaguje akumulator sprawnie. Teraz kilka wniosków. Uważam, że mechanicy jednak powinni znać się choć troszeczkę na technice akumulatorowej, a przynajmniej posiadać jakąś tam minimalną wiedzę z zakresu ładowania akumulatorów, bo nie wierzę, że no nie, ciężko mi uwierzyć, że przez dwanaście godzin przez dwanaście godzin ładowania były takie parametry, a ładowarką budżetową przez trzy godziny o wiele je poprawiłem. Ogólnie zawsze można zadawać pytania, czy to u mnie na forum, czy też i myślę, że u innych y, osób, które zajmują się gdzieś tam y, na YouTubie filmikami, y, na pewno odpowiedzą. A jeżeli są tutaj lokalni mechanicy, nie wiedzą, niech do mnie przyjadą. Ja wyjaśnię pewne sprawy za darmo. Nie chcę tu żadnych opłat. Możemy sobie spokojnie porozmawiać. No cóż, akumulator będę jeszcze ładował. Ja wiem na chwilę obecną, że on jest sprawny. Nie ma wady technicznej, jak to powiedział mechanik. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.